Panie komendancie, panie komendancie, panowie radni, panie radne, drogie druhny, drodzy druhowie, mieszkańcy miasta i gminy Suchowola. Jak co roku w ten dzisiejszy wyjątkowo ciepły i słoneczny dzień wspominamy twórców Konstytucji trzeciego maja, bardzo ważnego aktu prawnego, ustawy zasadniczej, która była pierwszą w Europie i drugą na świecie A ta wyjątkowość przede wszystkim polegała na tym, że to była ustawa, która wprowadzała bardzo nowoczesne zmiany dla naszego kraju, ówczesnej Rzeczpospolitej Polskiej, która była zagrożona. Zagrożona dwoma mocarstwami, przede wszystkim rosyjskim, carskim oraz pruskim, niemieckim. I przede wszystkim te zmiany odważne, które pojednały naród w tworzeniu ważnego dokumentu, który miał umocnić Rzeczpospolitą Polską na wiele, wiele lat. Wiemy, że tak się nie udało. Wiemy, że po czternastu miesiącach od uchwalenia Konstytucji trzeciego maja doszło do spisku Konfederacji Targowickiej wraz z carycą Katarzyną, gdzie doszło do praktycznie zniszczenia tego wszystkiego, co Konstytucja trzeciego maja tworzyła. Niestety skończyło się tragicznie dla naszej ojczyzny, bo skończyło się to drugim rozbiorem naszego kraju, ale przede wszystkim ta konstytucja była symbolem, że potrafiliśmy się zjednoczyć w trudnym momencie, ale przede wszystkim również tworzyć tą nowoczesną myśl nowoczesnego państwa, którą dzisiaj, którą dzisiaj realizujemy. Również ten rok jest wyjątkowy, bo kilka, dwa dni temu, pierwszego maja, również świętowaliśmy dwudziestolecie wejścia Polski do Unii Europejskiej, dużej wspólnoty krajów europejskich i praktycznie to wejście do Unii Europejskiej dało nam taki świadomy i zewnętrzne zerwanie z tymi wpływami rosyjskimi. To dopiero od tego roku, dwa tysiące czwartego, mogliśmy mówić, że wreszcie jesteśmy pod wspólnotą, flagą krajów zachodnich. Wyzbyliśmy się tego wpływu krajów, kraju Rosji. Starsze pokolenie przede wszystkim pamięta, że trzeciego maja to było zakazane święto. Jeszcze, jeszcze do drugiej wojny światowej było hucznie zawsze obchodzone przez drugą Rzeczpospolitą Polską, a w czasach komunizmu było zabronione. E, jak pamiętacie, pierwszego, drugiego maja jeszcze flagi mogły wisieć, ale trzeciego zawsze trzeba było je zdejmować, ponieważ trzeciego maja to było święto suwerenności niepodległej Polski, a co oczywiście wtedy P R L-owi się rządowu, rządowi komunistycznemu nie podobało. Dopiero po osiemdziesiątym dziewiątym roku to święto wraca, wraca do narodowych obchodów święta i dzisiaj możemy czcić twórców Konstytucji trzeciego maja. Szanowni Państwo, również i dzisiaj, ale jutro jest właściwy Dzień Strażaka, Dzień Patrona Świętego Floriana, ale to dzisiaj przede wszystkim chcemy serdecznie podziękować naszym druhnom, naszym druhom strażakom, również strażakom Państwowej Straży Pożarnej za ich trud niesienia pomocy naszym mieszkańcom, ale również niesienia i trwania tego bezpieczeństwa. Jak wiemy, pożacy, po, Ochotnicy strażacy i państwowie zawsze są gotowi na każdy sygnał. I to nie tylko w kwestii ratowania, ale również współpracy z mieszkańcami, współpracy z parafiami, współpracy z samorządem e, miasta i gminy. To dzięki Wam czujemy się bezpiecznie, to również dzięki Waszemu zaangażowaniu e, nasz majątek i nasze życie jest ratowane. Drogie druhny, drodzy druhowie, składam Wam serdeczne życzenia, przede wszystkim zdrowia i abyście bezpiecznie zawsze wracali z akcji gaśniczych do domu. Wszystkiego najlepszego. Niech żyje trzeci maj, niech żyją Ochotnicze Straże Pożarne. Wszystkiego najlepszego również naszym mieszkańcom. Miłego dnia.
Aby upamiętnić to doniosłe wydarzenie, zapraszamy do obejrzenia i wysłuchania części artystycznej, w której wystąpią uczniowie Szkoły Podstawowej w Chodorówce Nowej.
Weźmy się za dłonie, i on, i ty, i ja. Pójdźmy polem i błoniem posłuchać, jak wiosna gra. Gra na zielonych skrzypeczkach i ćwierka niby ptak. Pójdźmy na wycieczkę daleko, daleko tak. I chorągiewki w rękach zafurczą nam pod wiatr. Hej, w dniu trzeciego maja piękny jest cały świat.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją gniazda, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna.
Sieć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Jeżyn braci naszych cisną, wciąż w ręku króla spała, a w tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Matka się zbierała, i po polsku pacierz mówić nauczała. I po polsku pacierz Mówić nauczała. Ojcze nasz i zdrowaś i skład apostolski, i skład apostolski, ten do samej śmierci kochał naród polski, ten do samej śmierci kochał naród polski. O, ten naród polski ma ten urok w sobie, ma ten urok w sobie. Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie. Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie.
Po polskiej krainie.
A dopóki płynie, Polska nie zaginie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie.